To jest rap po godzinach, chwila prawdy, chwila partii, chwila karty B. Postaw się jak ty i idź dalej, widzisz. Są tacy, którzy nigdy nie przestaną szydzić. Nic na niby, bo pamiętliwy ten świat. Palec do tętna ból, jakby ktoś napierdala po piętach ból. Zapamiętasz nie to co piękne, bo piękne jest piekłem. Przecież nim jestem. Ty, my, wy, wiesz, oni wszyscy. Same misji, nie widać nic, nic muzyki. Burzliwych rośnie, rozstrzelać ich jak toskę. Nie, ziom to nonsens, bo żyć ma prawo każdy. Każdy ma prawo dotknąć pogardy własnym sumieniem. Grzech za grzech, chcę nie wejść, nie wcześniej, nie zrozumiał, bo to hip-hop wysuwa skojarzenia, a ja je tylko wersy zamieniam czysty stylu. Witaj w krainie wilków, co niszczą kłamstwo prosto z serca. Bóg to nasz patron, a życie w naszych rękach. To jest rap po godzinach. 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 Zabij mnie, tylko na tyle stać się. Mój głos i tak zostaje na taśmie w tym państwie pełnym nienawiści. Rap po godzinach i luz ponad wszystkim. To jest rap po godzinach. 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 Tak, kopię stół, nie przeciągajcie strun. Teraz moda robić bity jak dół, to sama 5 fut. Braku organizm nie da się wykiwać jak ostatni Mohikanin. Kilogramy, wiesz, mam taką fobię, jak kręcę lolka, to zużywam całą torbę. Utrzymując proporcje, podkręcam system. Postój pod strofą, ziomek się wytnie. Postój pod strofą, ziomek się wytnie. Na dziś 100%, jadę ambitnie, pierdolisz rozrywkę. Hip-hop pod ziemię, to siedzi we mnie, te promienie dźwięku pasem. Narzuć CD na laser, reprezentuję masę inspirowaną chatę. W formie przekazu beat, dwie kolumny na całej długości kraju. Tak to zróbmy. To jest rap po godzinach. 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 Zabij mnie, tylko na tyle stać się. Mój głos i tak zostaje na taśmie w tym państwie pełnym nienawiści. Rap po godzinach i luz ponad wszystkim. Zabij mnie, tylko na tyle stać się. Mój głos i tak zostanie na taśmie w tym